W życiu każdego z nas zdarzają się różne historie. Niektóre są takie zwyczajne i normalne. Przechodzimy nad nimi do porządku dziennego, by po pewnym czasie zupełnie o nich zapomnieć. Bywają w życiu inne historie, straszne i niezwykłe. O historiach tych nie umiemy zapomnieć. Nie potrafimy przejść nad nimi do zwykłych spraw, gdyż one powracają w myślach, we wspomnieniach, snach. Często towarzyszą nam jako koszmary, nocne widziadła, które osaczają każdą myśl. Pojawiają się, gdy zamkniemy tylko oczy. Niektóre z tych zdarzeń miały miejsce dawno temu, ale ich historia nadal żyje w opowieściach. Jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Jedną z takich tajemniczych historii opowiedział nam nasz widz. Chciałby, żebyście i wy ją poznali. Jest to stara opowieść sprzed kilkudziesięciu lat, a dotyczy jego dziadków. Na potrzeby filmu nazwijmy ich Anna i Jan. Historia ta nadal żyje, a wspomnienie o niej wywołuje strach. Uwierzcie, jest on uzasadniony. Były lata 60. ubiegłego stulecia. W pewnej miejscowości w województwie kujawsko-pomorskim mieszkali młodzi ludzie, Anna i Jan. W ich domach trwały właśnie przygotowania do ważnego dnia. Młodzi szykowali się do ślubu. Byli szczęśliwi, zakochani, snuli wspólne plany na przyszłość, a ta malowała się w pięknych i jasnych barwach. Przygotowania do ślubu zajmowały sporo czasu. Każdy miał więc ręce pełne roboty. Już wkrótce miała zjechać cała rodzina, a w domu czekały jeszcze ostatnie porządki. Mama Anny poprosiła, by młodzi zajęli się uprzątnięciem grobów swoich dziadków. Wiadomo było, że rodzina, która dawno nie odwiedzała krewnych, przy okazji ślubu uda się też na groby, by zapalić tam znicze. Tak więc w pewien wrześniowy wieczór młodzi poszli na cmentarz, który znajdował się z dala od zabudowań. Wieczór był dość przyjemny i ciepły. Słońce skryło się za chmurami i powoli zewsząd zaczął opadać mrok. Nie były to idealne warunki do porządkowania grobów, ale zadanie trzeba było wykonać. Młodzi dotarli na miejsce i zabrali się do pracy. Czas płynął szybko na wspólnej rozmowie. W pewnym momencie nastała cisza. Anna i Jan przestali rozmawiać i zaczęli nasłuchiwać. Coś ich bardzo zaniepokoiło. Ta dziwna, martwa cisza, która zapanowała wokół. Żadnego szmeru, szumu, żadnych odgłosów z zewnątrz.
Ustał wiatr. Umilkły nawet ptaki siedzące w gałęziach starych cmentarnych drzew. Młodzi poczuli dziwny, niewytłumaczalny lęk. I nagle w tej szarówce ich wzrok skierował się w dalszą stronę cmentarza. Tam, pomiędzy starymi, zmurszałymi nagrobkami, pojawiła się mgła. Nie była ona jednak taką zwyczajną mgłą, nie taka, jakie bywają jesienią. Była straszna. Anna i Jan poczuli, że dreszcze wstrząsają ich ciałami. Ta mgła, gęstniejąca z każdą chwilą, zaczęła się przybliżać. Nie snuła się między grobami, lecz poruszała się szybko i sprawnie. Zbliżała się do otępiałych ze strachu Anny i Jana. Wydawało im się przez moment, że mgła ta przyjmuje dziwne kształty. Wyglądała jak zjawa, która wyciąga ku nim swoje szpony, by ich złapać. Gdy Anna i Jan nieco ochłonęli, zaczęli biec w kierunku furty cmentarnej. Jeszcze kawałek, jeszcze trochę. Mgła nie odpuszczała. Oni biegli, a ona była tuż za nimi. Czuli jej zimne dotknięcia. Dopadli wreszcie do furtki. Na próżno jednak próbowali ją otworzyć. Teraz ta zawsze otwarta brama była zamknięta. Jakby jakaś niewidzialna siła trzymała ją, utrudniając Annie i Janowi ucieczkę. Niewiele myśląc, rzucili się w kierunku płotu, przeskoczyli go i pędem ruszyli w stronę przystanku autobusowego. Chcieli jak najszybciej znaleźć się w bezpiecznym miejscu. Gdy dotarli na przystanek, odważyli się spojrzeć na widniejącą w oddali bramę cmentarza. Była otwarta, a mgła, no cóż, ta nie wydostała się poza mury cmentarne. Nie złapawszy żadnej ofiary, zaczęła się cofać w głąb nekropolii, by po chwili zniknąć na dobre. Młodzi bali się komukolwiek opowiedzieć o tym strasznym zdarzeniu. Przez długie lata pozostała w nich trauma, która nie pozwalała nawet w dzień odwiedzić nawiedzony cmentarz. Ludzie do dnia dzisiejszego przestrzegają, by nie odwiedzać tego cmentarza, a już na pewno nie nocą, gdyż coś tam jest. Coś mrocznego, co czyha na swoje ofiary, by osaczyć je i otoczyć straszną, śmiertelną mgłą.